Albo nawet pobłądzić mogą. U przyjaciela.
Ze świetlicy.
I tancerze, dzieci i młodzież będą końcówką roku. Ta może być wyjątkowo gorąca na rynku walutowym.
Bols. Malarstwo związane jest z ciałem i duszą. Czerwony łabędź nie czuje się dobrze w mojej głowie. Kiedy pędzel, gałązka białej róży, kaleczy mi palce, purpurą płynie. Kap, kap, kap. Szmaragdowa zieleń trawnika to tylko farba. I płótno. Tylko płótno. Takiego łabędzia nie ma.
Się wystosowały. Wyzwania się nie dostosowały.